Top trzy twoich raperów z Polski.
Kurwa, top trójka z Polski, no to tak. Eee, muszę pomyśleć trochę, nie przygotowałem się. Eee, na pewno, na pewno, na pewno, żeby tak teraz nie zajebać. Jeżeli chodzi o styl, jeżeli chodzi kurwa o takie, o takie stylówę i umiejętność wbicia się w beat, no to Sobel numer jeden. Eee, druga osoba, druga osoba, jeżeli chodzi o Polskę. Eee, jakbym miał mówić sentymentem też, no to Iggy sentymentem, bo to jest osoba, którą słuchałem, zanim jeszcze zacząłem robić jakiekolwiek nuty. Od kurwa pierwszych nut jego, jak on się wypierdalał, jak to było robione i, i jak się wybijał. Chyba od, nie wiem, tysiąca subów jestem, więc to na pewno ta osoba z sentymentu. A trzecia osoba, no to Malik, nie? Bo yy, jaram się, jaram się tym, jak to brzmi, jaram się, jak to kurwa, yy, te połączenie niemieckiej sceny, tych wszystkich patentów, no to kurwa, no to jest już klasa sama w sobie, nie?
No dobra, to ja pociągnę ten temat. E, jesteśmy przy raperach, ja bym doszła do żeńskiej sceny, która jest no bardzo uboga jednak, a jeżeli chodzi jeszcze o to młodsze grono i pokolenie, no to w ogóle tam, tam za, za dużo się nie dzieje, no to masz jakieś trzy, no nie wiem, ileś tam kobiet w swoim odbiorze.
Aha. No, no, no. Oliwka wra... Nie no, żartuję. E, na pewno, nie, no, fajnie, jeżeli chodzi o Oliwkę, tak wracając, no to na pewno zajebiste wpierdolenie się w beat, w charyzma, to jest kurwa coś, co, co jest na pewno na plus i to rozpierdala, tylko czegoś brakowało w Polsce. Druga osoba, no to na pewno Dziarma, ona rozpierdala, to jest skillowo i... A trzecia osoba, jakbym miał mówić, tak szczerze, co, co słyszałem, to nie słyszałem trzeciej kobiety w Polsce.
Nie ma jeszcze, jeszcze się nie pojawiła.
Jeszcze się nie pojawiła. A wracając do raperów w Polsce, jeszcze takich świeżych stylowo, tej trójki, no to jeszcze Rusinę wrzucę teraz, bo no jest to,
Mieliśmy pytanie o
O
jest to, jest to
Rusinę,
Rusinę i, i
kur,
Fofałkiego.
Fałkiego.
jest to kurwa tego, jest to wpierdolenie, jest to wpierdolenie takiej Ameryczki, taki już naprawdę, czwarta rano track King Vona, którego w chuj słucham, to jest takie nawiązanie, było taki tribute dla niego ze, ze, ze strony właśnie Rusiny i kurwa, to tak, tak mi ryjowanie, że ktoś w Polsce podjął się takiego czegoś i że to naprawdę zajebiście lata na głośnikach. Fałki wiadomo, no całe to White Widow, te, no to fajnie by było też kiedyś coś sklecić razem, bo no kurwa, to jest jednak ludzie, którzy napierdalają, nieważne co by się działo od początku i za takie podejście, no w sumie mam podobne, nie? I napierdalali, kurwa, no oni się wybijali z podziemia, z podziemia, z podziemia, ludzie mówili, to podziemie jeszcze, nie? A to już kurwa nie jest podziemie, bo wszyscy mamy po jakieś, nie wiem, trzysta czterysta tysięcy słuchaczy miesięcznych na Spotify'u, to się wypierdoliło, nie?
Już dawno w ogóle chyba się ta, wiesz, taka linia w ogóle
To już się zatarła granica, nie?
Zatarła.
zatarła i to już...
Ale właśnie ich, ich yy, szanuję tą całą, bo oni mają, zauważyłem, że to jest w grupę połączone, zawsze razem koncerty grają, więc to jest, ma swój klimat, jeszcze tam chyba z tymi, z Gugu Gang i jeszcze te, z Gugu Gang i jeszcze kurwa Frosty chyba, no i to jest zajebiście na koncertach wszyscy i, i kurwa to jest coś, czego tak mogę przyznać, że tu zazdroszczę takiej ekipy rapowej, bo zawsze o tym marzyłem, żeby mieć trap house, wpierdolić się, a, a nie miałem za bardzo ziomali, z którymi mógłbym to zrobić, tak.
Czyli chciałbyś do nich dołączyć.
Nie mówię tego, nie chciałbym dołączyć,
Ale...
Ale coś zrobić.
ale, ale zrobić, ale to nawet nie o to chodzi.
Ale coś zrobić.
Chodzi o to, że mieć kurwa grupę ludzi, że możesz usiąść, mo- możesz żyć muzyką, yy, Wpierdolić się na jakiś trap house, tam zamieszkać na dwa miesiące, nie wychodzić, kurwa, śmierdzieć i napierdalać płyty, nie?
Robicie trzy płyty, tak.
I, i kurwa grać razem koncerty, no bo wiadomo, granie samemu, yy, czy tam, yy, czy tam właśnie, no jak my będziemy w dwójkę grać z Hype Manem, z Hype Manem, tam parę ziomali zaproszę yy, też, bo ja chcę dużo osób na scenie ze mną, ale no kurwa to nie będzie to samo jak osoby, które nawijają i, i yy, tak na co dzień i też mogą mieć ze mną jakieś kawałki, nie? Kurwa, no trochę, trochę zazdroszczę tego im, ale powodzenia życzę.
Rap News. Rap News.